Potrzebujemy dwie pieczarki, kawałek kiełbasy, cebulka, makaron, a jajka później wyciągnę z lodówki. Mam ciemną kuchnię. Mimo że światło jest zapalone, filmik i tak będzie taki szarawy, brązowa-, brązowawy tak naprawdę. Szykuję powoli tutaj taką zasmażkę, można to tak nazwać. Będziemy robić jajecznicę na kolację, na obiad, na śniadanie, ciężko powiedzieć, bo mąż wróci z pracy. I umówiliśmy się, że po prostu zrobię mu jajecznicę, zanim wyjdzie do pewnej pracy. No. A, jak to się zmniejszy? Jest, jest. Teraz najtrudniejsza część, jak jedną ręką przerzucić produkty. I opija. Opłaca się mieć brzuszek. Także jedną ręką mogę trzymać telefon. Brzuszkiem podtrzymuję deskę, ale już czuję, że mi się ześlizguje. A, momencik, momencik jest. I wrzucamy całą resztę. Chyba przy tych produktach nie ma potrzeby dzielić się później, że najpierw jedno, później drugie, później trzecie, bo i tak wszystko musi się ostać. Ostać, ustać, jak to tam woli. O, to jeszcze jest trochę cebuli. I zaraz zobaczymy, czy trzeba będzie dodać smaczek, to troszeczkę inaczej podziałamy. Na pewno tutaj jest, tu jest jedyneczka. O, tu jest jedyneczka i już mniejszego natężenia chciałabym się nie pozwolić. I tak sobie troszkę posmażymy, posmażymy, posmażymy. Wyjdzie taka breja, którą dodamy, dodamy, która zostanie tutaj, ojku. Wyjdzie taka breja, którą później połączymy z jajkami. A mam je tutaj na półce w lodówce. O, mam. Znaczy ja je widzę, że mam, ale widzę, że jest tak ciemno, mimo, mimo dobrego światła, że raczej... O, jest, widać.
Pozwólcie, że umyję ręce, ale salmonella to salmonella. Taki mam nawyk i już. Zawsze po dotknięciu. Ło! Widzę, że trzeba będzie znowu sprzątać. Ale sprzątaniem zajmiemy się za moment. Potem się przestanie tutaj przypalać. Jeszcze sobie smażymy, smażymy, smażymy. I na czym to ja skończyłam? Tak, jak to już się troszeczkę podsmaży, poddusi, ugotuję makaron. Makaron. Ten makaron bo akurat taki mam, już nie będę szukać innego, ale myślę, że do jajecznicy jest idealny. A później poczekam tylko na telefon, że już, już wyszedł z autobusu, zaraz będzie. Że za pięć minut będzie w domu i wtedy po prostu raz, dwa, trzy, wszystko na patelnię. Mąż będzie w domku dziesięć, może piętnaście minut. Między jedną pracą a drugą. Niech ma. Niech ma odrobinę radości w tym życiu. I niech nie marudzi, że mu nie smakuje. No ale niestety na to, że jest ciemno, nie jestem w stanie nic poradzić. Znaczy uważam, że do takiej małej kuchni to nie ma sensu po prostu wkładać lampy, um, jak w atelier stoją. To nie robimy tu przecież nie wiadomo jakich wyczynów, żeby oświetlenie musiało być mocne. Dodałam też trochę zieleniny, bo osobiście, nie wiem czy widać, pewnie nie widać. Osobiście lubię po prostu jajecznicę z natką, czy tam z koperkiem. Co tam akurat jest pod ręką? Widać cokolwiek? Ło, nie widać, widać tylko, że jak się dorwałam raz na ruski rok do kuchni, do kuchenki w ogóle, ja po kuchni normalnie nie wchodzę. Mąż się zajmuje gotowaniem. To widzę, że trzeba by zacząć. Nie od gotowania. Nie od gotowania, tylko od przygotowania miejsca do kręcenia. Teraz dorzucimy makaron. To troszeczkę ogarnę, zanim się woda ugotuje. To będzie akurat. A ta część już czeka na swoją kolej. No proszę. Zdążyłam zmyć trzy talerze, a woda już zagotowana. Jak ja sobie radzę z długim makaronem w moim ulubionym garnku do makaronu? Bardzo prosto. Czekam chwilę, aż w tym miejscu, o, rozmiękczy się. Wtedy można będzie złożyć. Jak to pokazać? No tak złożyć w pół makaron.
I wtedy cała reszta też ładnie, ładnie wchodzi do garnka. I to mniej więcej tak będzie wyglądało. Tylko jeszcze chwileczkę. W sumie nie chcę się poparzyć. O, już tam jeszcze muszę. Dobra. Nie chcę się poparzyć, a zwykle używam dwóch rąk. Teraz będziemy... I zaraz będziemy mieszać, żeby się nie przepaliło. Tylko tutaj troszeczkę rozmięknie. I będzie dobrze. No dobrze, już prawie gotowe. Zastanawiam się, zastanawiałam się nawet nad tym, żeby zrobić cykl, który właściwie bardzo lubię na, na polskim YouTubie. To ogólnie chyba tylko to oglądam, jak doprowadzić mieszkanie do porządku, jak sprzątać i tak dalej. I zastanawiałam się nad tym, żeby zrobić cykl, jak, w jaki sposób, jak szybko, sprawnie, łatwo doprowadzić do porządku zapuszczone mieszkanie. No tak jak widzicie tutaj, żeby to ogarnąć naokoło, to, to była chwila, moment. Ale w tej sytuacji musiałam pokazać swoje mieszkanie. A to nie jest do końca to, co chciałabym robić. Właściwie w ogóle bym nie chciała robić. Bo ja swojego mieszkania nie wynajmuję. Gdybym je wynajmowała, no to by było tak jak ta rzesza youtuberek. Nie mam problemu. Rozkład, gdzie kto mieszka, proszę bardzo. W każdej chwili można się wprowadzić. Tyle, że mnie się tu podoba i wcale nie zamierzam sprzedawać mieszkania teraz po tym, jak tylko wstawię pierwszy filmik do internetu. Mm-hmm. A my makaron będziemy zaraz odlewać. E, tutaj, tak? Ok. Mm-hmm. Zmieniamy rękę. Albo tu ułożymy. Ok. Jak to postawić? Chyba tak postawię. Ok. Ok. Nie jest źle. Ponieważ jestem głodna, uznałam, że ja sobie zjem teraz, a może wróci z pracy, więc troszeczkę będę zrobię za momencik, przygotuję. Może faktycznie ten filmik uda się skończyć. A gdzie jest ścierka? Jest. Dobra. Sobie dorzuciłam jeszcze trochę czosnku i mielonego lnu i zaraz będę jajka rozbijać.
Ua! Jedną ręką to masakra. Dobra, wyszło. O, jest drugie jajo. Jednak powinnam patrzeć na jajo w momencie, kiedy... No nie wokół tego kurczaczka. W momencie, kiedy go rozbijam. Dobra, chwila przerwy, muszę ręce umyć. Okay. O, i właśnie jest tak ciemno. I właśnie jest tak ciemno. Ejku, gdzie jest? Um. I właśnie jest tak ciemno. Nie, nie dam rady jedną ręką. Ale mniej więcej wiecie, że, że to tutaj trzeba wymieszać i będzie dobrze. A jest tak ciemno, bo mam tutaj ciemno. Dobra, moja część już gotowa. Chyba, chyba do góry nogami było. Męża czeka. O, sama sobie zasłaniam. Tak, sama sobie światło zasłaniam. Także to przez... Yy, jejku, widać? Nie widać. Gdzie jest? Widać cień. Jak cień pokazuje, to może po z drugiej strony. O, jest. Także to podsmażymy. Ojej, gdzie to jest pauza? Podsmażymy z makaronem. Z makaronem wrzucimy na kuchenkę, na patelnię. Dodamy jajka i będzie coś takiego. Może jakoś specjalnie nie wygląda. Ale ja lubię ścięte, mąż lubi mniej ścięte, więc będzie jak jest. A teraz coś, co uważam, że musi być, po prostu musi być. Mówimy tu o obrusie. Obrus musi być. A to mój ulubiony mebel w całym domu. No, mówimy o stole. Ekstra, nie? Koniec.